No właśnie, ale ty też pojawiłeś się w Love Island, więc też tam miałeś swoje 5 minut, tak jakby.
<laughs>
Jak wspominasz ten pobyt?
Ojejku.
Bo to jest zupełnie inna wyspa niż twoja.
Słuchaj, totalnie, totalnie. Po pierwsze, super było pojechać sobie do Malagi. Po drugie, poznać Karolinę, zobaczyć, jak wygląda bliźniacza produkcja od podszewki. A po trzecie, wiesz co, no, to było takie przyjacielskie bardzo, bardzo spotkanie, gdzie mieliśmy się nawzajem zareklamować. Oczywiście Love i Karoliny w ogóle nie trzeba reklamować, bo jest to potężny, potężny sukces. <clears throat> Ja dopiero na swój pracuję, ale było mi niezwykle przyjemnie tam się znaleźć, niezwykle przyjemnie poznać tych ludzi. Wiem, że bardzo kontrowersyjny okazał
Tak.
się ten konkurs. Słuchaj, wygląda to dokładnie tak. Przyjeżdżasz, przebiórka, szybki make-up, wytyczne od reżysera.
Mhm. Od reżysera.
Słuchaj, siadacie tutaj, przyjdziecie stamtąd, na początku siadacie w tamtym kącie, a potem tu, kamera, start. Ponieważ bardzo mało mieliśmy czasu, dostaliśmy z Karoliną gotowe karteczki, na jednym z nich nawet je widać takie kartoniki.
Mhm. Tak, tak.
Wiedziałem, że mamy do odegrania taki quiz z uczestnikami i że pytania będą na karteczkach.
Quiz. Na kartkach.
Mówiliśmy się z Karoliną, dobra, ja jedno, ty drugie i lecimy. Na mnie wypadło akurat z pytaniem, z tego co pamiętam, długie czy grube?
Tak.
No właśnie. Słuchaj, więc po pierwsze w ogóle nie byłem autorem tego pytania. Po drugie, kompletnie nie miałem w ogóle intencji robić jakiejś kontrowersji, bo mam już szczerze dosyć. A po trzecie, wiesz co, no to jednak trzeba sporej wyobraźni, żeby akurat grube czy długie zinterpretować kontrowersyjnie.
Mhm.
Tam gdzieś padło słowo penis, którego w ogóle nawet nie użyłem.
Tak.
Wiesz co, gruba i długa może być kołdra równie dobrze, albo impreza.
Mhm. Czyli zdziwiło cię to, że tak bardzo internauci to wychwycili i od razu lawina.
No słuchaj, no wiesz co, łatwo zrobić skandal z byle czego. Oczywiście też z mojej osoby, bo ja robiłem do tej pory mocno kontrowersyjne rzeczy, których nie robię w Temptation Island. Ale wiesz co, no to wszystko złapało temperaturę pikanterii, jak w całym Love Island. Cały Love Island takie jest, więc trzeba mnie było jakoś w to wszystko wpasować.
Mhm. To prawda.
No to akurat zrobili tak. Wiesz co, żałuję, bo kompletnie nie miałem żadnej intencji w ogóle, wiesz, uwierz mi, 30 lat pracuję w mediach I już naprawdę mam serdecznie dosyć w ogóle skandali.
Mhm. Skandali.
Mi się tak podoba w tym Temptation, słuchaj, że jestem taki spokojny w ogóle. Wiesz, tak, ja naprawdę taki jestem.
Mhm. Wyciszony, to prawda.
Ja jestem, wiesz co, od 7 do 10 w radiu jestem świszczypała i wariat. A potem ja przychodzę do domu i wiesz, no to co, Stasiu, odrabiamy lekcje, <laughs> kochanie, co jemy na obiad, wiesz, <laughs> zrobię zakupy i tak dalej. Bardzo lubię na przykład sprzątać w kuchni, to jest w ogóle moje królestwo. Do takiego faceta kompletnie nie pasuje, wiesz, a teraz opowiedz mi, czy grube, czy długie, bo mam na myśli coś takiego strasznego. W ogóle nic z tych rzeczy, ale oczywiście łatwo było to pode mnie podciągnąć.